A więc witam w sobotę w kolejnym odcinku na kanale Niemiły Facet. Dzisiaj odcinek numer pięć serii Jak powstaje syndrom Miłego Faceta i pomówimy sobie o kolejnym przypadku toksyczności matki, czyli tak zwana matczyna rana, i porozmawiamy sobie o tak zwanej matce narcystycznej. Jeżeli oczywiście interesuje Was ten temat, to nagrałem już cztery poprzednie odcinki, które znajdziecie tu na kanale Niemiły Facet na YouTubie oraz na TikToku. A więc, do czego ogólnie przyczynia się nar- narcystyczna matka i wychowanie przed taką, przez taką właśnie matkę? Jak zawsze mówię, mówię na tych filmach, nikogo nie obwiniamy. Te filmy są typowo informacyjne po to, aby zobaczyć, czy my mamy ten schemat. Jeżeli mamy ten schemat, no to warto być tego świadomym i jeżeli chcemy poprawić czy nasze relacje, czy nasze relacje z pieniędzmi, czy nasze relacje z ludźmi, czy ogólnie nasze samopoczucie, czy naszą pewność siebie, czy naszą miłość do siebie, wszystko jest związane z relacją z matką. A więc matka narcystyczna jest to kobieta, która ma bardzo niskie poczucie własnej wartości. Często taka matka, kiedy jej dzieci, czy to syn, czy to córka, otrzymają jakąś nagrodę, czy wyróżnienie w szkole, ona często przypisuje sobie te, te wszystkie nagrody, czy, czy te wszystkie dyplomy, to co dziecko dostaje, bo uważa, że to wszystko dzięki niej. Ona jest ogólnie skupiona na sobie. Tak naprawdę tej matki nie obchodzą jej dzieci, obchodzi ją tylko czubek własnego nosa. Niestety jest to bardzo ciężkie zaburzenie, które bardzo dużo powoduje spustoszenia przede wszystkim w umysłach dzieci. Taka matka przy jakichkolwiek imprezach, czy będą to śluby, czy jakieś tam przyjęcia, ona zawsze będzie chciała być w centrum uwagi. Kiedy na przykład jej dziecko stanie się, na przykład jest to komunia i dziecko jest w centrum uwagi, ona będzie chciała to dziecko jakby zrzucić z piedestału. Ona będzie chciała być centrum zainteresowania. Ona będzie chciała, żeby to ludzie się nią interesowali, a nie dzieckiem, dlatego że ona czuje się niepewnie, ona czuje się niespokojna, ona jest niespokojna, ma bardzo w sobie dużo lęku, no i poprzez atencję pośród innych ludzi ona uważa, że, że po prostu wtedy lepiej się czuje, bo pamiętajmy, jeżeli mamy pewnego rodzaju zaburzenia, to wtedy szukamy właśnie ukojenia, szukamy właśnie w atencji innych ludzi, szukamy w samochodach, szukamy w różnych rzeczach, które nam przyniosą ulgę. Wiadomo, że jest to fikcja.
Bo nikt nie może nam dać miłości, nikt nie może nam dać uwagi, nikt nie może nam dać tego, czego wszystkiego, czego nam zabrakło w dzieciństwie. Bo wiadomo, taka matka też była wychowana w trudnym domu, najprawdopodobniej, i ona właśnie szuka tego, czego nie otrzymała w swoim domu. A wiadomo, jedyną osobą, która może nam to dać, jesteśmy my sami, ale taka matka oczywiście o tym nie wie. I nawet jeżeli my jesteśmy na, tym, na, na tej drodze rozwoju osobistego czy duchowego i zobaczymy, że nasza matka może mieć takie zachowania, czyli właśnie jest wybuchowa, czyli jest osobą, która właśnie jest niestabilna emocjonalnie, która nie interesuje się, tak wcześniej, tak jak powiedziałem, nie interesuje się dzieckiem, tylko sobą. Kiedy my mamy tą świadomość i będziemy chcieli tą matkę wziąć na terapię, czy będziemy chcieli tą, z tą matką jej pokazać, że będziemy chcieli jakby ją wyedukować. Niestety to jest bardzo krótka i wąska linia, dlatego że no nie można tego zrobić, dlatego że przede wszystkim pamiętajmy, żebyśmy kogoś, żeby ktoś chciał się zmienić, przede wszystkim musi chcieć to zmienić, chcie, musi podjąć taką decyzję, musi przede wszystkim tego chcieć, ale taki schemat narcystyczny jest bardzo trudny do zmienienia, praktycznie jest niemożliwy. A więc przede wszystkim to, mu, to my jakby budujmy tą asertywność, tą miłość do siebie, tą akceptację, abyśmy, kiedy się spotkamy z taką matką, to żebyśmy byli po prostu, żebyśmy potrafili się jakby emocjonalnie obronić. Bo często właśnie taka matka nawet nie wie, że tak postępuje, że ona słowami potrafi ranić, potrafi krytykować, potrafi porównywać, potrafi wszczynać bezpodstawnie awantury w domu. Dlatego, że jeżeli dziecko się jej przeciwstawi, to ona oczywiście uważa to za atak. A kiedy będzie atak, ona zrobi wszystko, żeby dziecko znowu było pod jej kontrolą. A kiedy dziecko z tej kontroli wychodzi, czy to na przykład wyprowadza się z domu, czy idzie na studia, czy ogólnie chce założyć rodzinę, taka matka robi wszystko, żeby wszystko wróciło do poprzedniego stanu, dlatego że ona nie akceptuje, kiedy dziecko idzie w swoją stronę. No tak to wygląda. Jest to naprawdę straszne z jednej strony, a z drugiej strony warto być przezornym. I właśnie tak powstaje syndrom mojego faceta, bo jeżeli taki mężczyzna jest wychowany w takim domu przez taką matkę, to później taki mężczyzna szuka akceptacji, szuka aprobaty właśnie wśród innych ludzi, dlatego że nie otrzymał tej aprobaty od swojej matki, no i kiedy wychodzi w dorosłe życie, to szuka właśnie aprobaty pośród kobiet. A wiadomo, kiedy szukamy aprobaty pośród kobiet, a nie mamy tej aprobaty zbudowanej, nie mamy tej pustki emocjonalnej zaleczonej i szukamy wszystkiego, co jest na zewnątrz, to niestety bardzo często to się kończy Nie tak jak powinno, dlatego że wszystko, co na zewnątrz, nie może nam tego dać, jak powiedziałem wcześniej. To możemy dać sobie sami, to możemy zbudować sami. Oczywiście wymaga to czasu, cierpliwości i energii, ale możemy z takim schematem, kiedy mamy, możemy z tego wychodzić. Krok po kroku. Jak wychodzić? Oczywiście mówię na tym kanale, jak z tym pracować. No i już, oczywiście, jeżeli w tym momencie szukacie e, jakby porady, czy szukacie różnych informacji, jak zadbać o swoją sylwetkę, to jak zawsze pod tym filmem będzie link do mojej książki w trzy, trzech różnych wersjach audiobooka, e-booka oraz wersji książkowej. Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. Bardzo ważne jest dbanie przede wszystkim o sylwetkę, dlatego że to buduje nasz mental, buduje przede wszystkim naszą pewność siebie, buduje nasz wizerunek, a wizerunek naszej osoby ma wpływ na każdy aspekt naszego życia. Już niedługo książka o zdrowiu mentalnym, tam będę również poruszał różnego rodzaju właśnie toksyczności matki, o których mówię w tych częściach, które już nagrałem. No i oczywiście subskrybujcie ten kanał, przyślijcie ten film dalej. Może będziemy mogli dotrzeć, na pewno dotrzemy do ludzi, którzy szukają takiej wiedzy, szukają takiej informacji. Dlatego, że te, te informacje, rzetelne informacje mogą zmienić życie ludzi. Dlatego, że często ludzie żyją w schematach nieuświadomionych. Ludzie żyją w schematach, które, które po prostu nie wiedzą. Kiedy się rozwijamy, natrafiamy na informacje. Ja jeszcze kilka lat temu w ogóle nie miałem żadnych jakby... Miałem informacje, ale nie wiedziałem, że coś takiego jak matczyna rana czy ojcowska rana istnieje. Kiedyś przeglądałem pewne informacje, ale to do mnie nie docierało. Dlatego, że na pewnym etapie naszego życia pewne informacje do nas nie dotrą. Dopiero będzie musiało upłynąć pewna ilość czasu, dopiero my sobie uświadomimy, że takie informacje dopiero do, do nas dotrą, dlatego że my sobie to uświadomimy. Dotrą, dlatego że nasza świadomość będzie na to pozwalała. Będziemy na pewnym poziomie świadomości, dzięki temu te informacje dotrą. Wcześniej będziemy uważali, że to jest kłamstwo, dlatego że nie będzie to zgodne z naszym paradygmatem, czyli z naszym systemem wierzeń. Również o paradygmacie mówię na tym kanale, a więc do zobaczenia, do usłyszenia, fantastycznego dnia, pozdrawiam.